Witam Was. E, dzisiejszy odcinek będzie zupełnie inny od tego, co można u mnie zobaczyć. E, po trosze dlatego, żeby, że jest inne jego przeznaczenie e, i że chciałem zrobić coś innego. Może, może nie będzie to e, jakaś wielka, że tak powiem, walka, ale zwrócenie na coś ciekawego e, uwagę. E, I jest też kierowane do trochę innych osób, bo, bo pewnie obejrzą tego część widzów moich, ale, ale bardziej jest to pewna zachęta do polemiki osób tworzących również inne materiały o grach. E, o piwie będzie bardzo mało, bo, bo piwko już u mnie było. E, piwko bardzo lubię i często jest u mnie. E, jest to Namysłów Pils. E, jest często u mnie dlatego, że jest dobre e, i e, w miarę tanie i dobrze dostępne. Przynajmniej we Wrocławiu e, Namysłów Pils jest bardzo dobrze dostępny i e, polecam. Teraz tak. Filmik, jak już widzicie, nazywa się, e, mam nadzieję, że się będzie tak nazywał, Film otwarty, spoilery. Bardzo podoba mi się e, w ogóle idea listów otwartych, a nie spotkałem się z niczym, co by się nazywało film otwarty. Oczywiście to pewnie trochę takie wypaczenie, e, bądź stworzenie czegoś nowego, zupełnie niepasującego, ale postanowiłem zaryzykować. A więc mamy film otwarty, spoilery. Eee, chciałem porozmawiać trochę o spoilerach i o tym, jak ja je postrzegam. Eee, ale zanim do tego powiem, że zaskoczony byłem, jak się zapytałem mojej żony. Zapytałem się, co, co ona o tym myśli, czy, czy nie przeszkadza jej to, że, e, że ktoś jej powie, jak się kończy film. A ona powiedziała, że nie. I jak się jej o tym zapytałem, już miałem wstępny zarys tego, co tu, co tu wam powiem, to trochę mi się to zmieszało. Ale też dobrze, że to powiedziała, dobrze, że to się przekonałem, że i po troszkę wiedziałem, że tak jest. E, ale, ale okazało się, że ludziom tak bardzo to nie przeszkadza jak mnie. Natomiast e, wydaje mi się, że chyba, tak bym chciał przynajmniej może, że wydaje mi się, że przynajmniej ponad pięćdziesiąt procent osób chyba nie lubi tego, co ja, czyli spoilerów. A czym są spoilery? No, ee, jest to zdradzenie jakiejś ważnej informacji odnośnie zakończenia gry, odnośnie jakiejś części fabuły, jakiegoś zwrotu akcji, e, czegoś ważnego, co byśmy chcieli sami poznać. E, dlaczego nagrywam ten materiał? E, bo e, zdarzyło się tak, e, że dwie godziny po przejściu Far Cry'a trójki trafiłem na komentarz, nie pamiętam pod jakim materiałem, e, że koleś w dwóch zdaniach zdradził całą fabułę, znaczy całą fabułę, zakończenie gry i nie to, nie to, że jedno zakończenie, bo gra ma dwa zakończenia. I on w dwóch zdaniach zdradził oba zakończenia. Dodatkowo zdania miały, było moim zdaniem, moim zdaniem mało składne, to tym bardziej mnie bolało.
Gdybym, gdybym grę po prostu przechodził wolniej, mógłby się natknąć komentarz wcześniej i trochę by mi to zabiło e, smak. Bo, bo moim zdaniem Far Cry trzy e, jest to gra, gdzie e, stając się złym, można zasmakować e, wyjątkowo smacznego owocu. E, ci, którzy skończyli, wiedzą, o co chodzi. E, a więc tak, ja tak sobie na potrzeby tego filmiku wyróżniłem takie trzy rodzaje spoilerów. E, oczywiście nie są one w żaden sposób naukowo zrobione, więc pewnie moglibyście wyróżnić zupełnie inne, mogcie z moimi nie zgodzić, ale powiedzmy tak. Mamy spoilery pisane, czyli na przykład pojawiające się w gazetach. E, trafiłem na ciekawy spoiler w C D Action. Otóż e, był e, po prostu taka mała ramka z boku strony napisana spoiler i tam było napisane krótko e, zakończenie gry, która u nich dostała trójkę bądź czwórkę, jakoś w każdym razie bardzo nisko e, i ogólnie nie polecali tej gry, ale ponieważ miała w miarę ciekawe zakończenie, to napisali e, spoiler oddzielnie. Jeszcze to jest do przełknięcia, ponieważ mogę to łatwo ominąć. Jest zaznaczone. To jest jeden rodzaj. E, drugi, spoilery jako cały oddzielny twór. E, czyli na przykład e, na przykład e, całe filmiki przejścia gry, filmik z zakończeniem, filmik z wszystkimi czterema zakończeniami. Ja z tego czasami korzystam nawet, jeżeli na przykład przechodzę grę i nie mam ochoty za bardzo przechodzić drugi raz, ale chciałem zobaczyć, jak się w inny sposób kończy. A wymaga drugie przejście, na, na przykład poznanie zakończy wymaga e, dłuższego posiedzenia i zakończenia gry. Zagranie po prostu jeszcze raz w grę, co ma dużo, zajmuje mi dużo czasu. O. E, I to też jest w miarę spoko. Bądź na przykład dyskutowanie o, o, o zakończeniu. To są takie, takie, takie spoilery, na które sami się godzimy, sami je wybieramy, e, bo chcemy po prostu to poznać. E, I ostatnie z tych wyróżnionych przeze mnie są to spoilery e, w materiałach, które ciężko ominąć, bądź się nie da ominąć. E, taki przykład, który akurat mi się nie przydarzył, ale załóżmy, że mamy audycję radiową e, bądź telewizyjną i ktoś tam sobie o czymś gada i nagle bez żadnego wstępu jednym zdaniem mówi wam, że ten film tak się skończy. Czyli tego nie możemy ominąć. I o tym właśnie mówię, że a głównie jest to adresowane do, do podcastów. I to wam wyślę to. To jest właśnie, jesteście głównymi adresatami tego. Ja nie wiem, czy w ogóle ten filmik zobaczycie, ale jeżeli tak, to to, to do was jest. Bo yy, bardzo mnie denerwuje to, że jest coś takiego i u nas, ja w podcaście, który ja też się udzielam, e, który jest mniej profesjonalny, ale, ale, ale fajny, e, fajne doświadczenie. Też się zdarzyło, że mamy, że mamy taki pewien nawyk, bądź spotkałem się z takim nawykiem, że e, chce, e, osoba mówiąca chce coś powiedzieć i mówi e, o grze, bądź zakończeniu i mówi, że e, a teraz uwaga, spoiler, jak chcecie, to sobie przewincie tam dwie minuty.
I co jest w tym złego? Otóż ja, słuchając podcastów, tych, które ja już słucham, otóż chcę słuchać wszystkiego. A przewijając, mogę stracić treść. To po pierwsze. Po drugie, często, gęsto e, osoba, która to mówi, nie jest w stanie powiedzieć, czy w ciągu dwóch minut wyczerpią temat, czy może e, po tym, uwaga, spoiler, oni będą jeszcze gadać coś na ten temat, a po tych dwóch minutach akurat dopiero powiedzą to. E, to nie jest dobra rzecz i ja, ja nie, nie chcę po prostu e, omijać. Chcę słuchać z, z podcastu w całości. E, i nie chcę sobie przewijać, co dodatkowo mi też trochę E, zmniejsza przyjemność, zmniejsza przystępność. Jeżeli mam jeszcze coś robić podczas słuchania, nie, ja chcę mieć po prostu włączyć i tak, i mieć to. E, To już taki wpływ tej nowoczesnej kultury, gdzie chcemy być takimi szybkimi konsumentami, ale to nie zawsze jest złe, moim zdaniem. Chociaż może rzeczywiście jestem trochę zdeprawowany pod tym względem. E, Co chciałem jeszcze zapytać? Jeżeli ktoś ten wątek będzie chciał kontynuować, to, to co, jaki waszym, waszym zdaniem jest, e, jaki jest sens, jaki jest wartość spoilerów? Co nim możemy dać słuchaczowi, co nim możemy dać czytelnikowi, co ja wam mogę dać, zdradzając coś, czy przekazać coś, bo wydaje mi się, że, że nie jest to tak, tak dużo warte. E, moim zdaniem dużo, dużo ciekawszym e, tak jakby elementem spoileru, ale to jest czymś innym, jest nawiązanie do zakończenia, które nie do wszystkich trafi, a do tych, co trafi, myślę, że im się spodoba. Chodzi o coś na takiego na przykład, ja sobie to zapisałem, bo, bo aż tak dobry w wysławianiu się nie jestem i mógłbym coś pochrzanić. Natomiast sobie zapisałem takie dwie takie przykładowe wypowiedzi. Jedna odnośnie Gears of War trzy, e, czyli tak, Gears of War trzy ma niezłe zakończenie. Bohaterowie dzięki podwójnemu poświęceniu otrzymali lepsze jutro. E, może nie było to zaskakujące, ale wszystko, nie wszystko musi zaskakiwać. Zakończenie może być tylko uspokajające i wyciszające. E, a o drugiej grze, przykładowo, też nawiązując do fabuły, e, Spec Ops The Line jest grą, w której jak w lustrze możemy zobaczyć drugie oblicze wojny. Wojny wyglądającej prawie jak sen jakiegoś, e, prawie jak jakiś sen jakiegoś psychopaty, który do tego doprowadza. Nierealna, nierealna, a jednak prawdziwa. E, czyli e, coś, co osoby, które grały w to, zrozumieją w pełni, a osoby, które nie grały, e, będą w sumie nawet nieźle, nieźle im się to słuchało. Oczywiście tu jest trudność. Tu jest cała trudność, bo, bo ja przykładowo prawdopodobnie nie podołałbym temu zadaniu, żeby, żeby mówiąc o grze tak z lotu sobie pyknąć takim, takim stwierdzeniem. Może to też są nie najlepsze, bo nie byłem nigdy w jakimś wielkim orłem poezji, czy tam wypowiadania się. Natomiast warto, myślę, w tym kierunku podążyć i zastanowić się, czy to nie jest dużo lepsze rozwiązanie niż takie suche podanie, że ta gra tak, tak i tak się skończyła. Eee...
To też to, o czym mówię, pozwala docenić, jeżeli ktoś by temu podobał, pozwala docenić e, kunszt i to, jak e, autor potrafi w swobodnej wypowiedzi bawić się słowami. E, gdyby to robił oczywiście swobodnie. E, jeszcze jest ciekawa e, kwestia odnośnie tego całego e, zapamiętywania, e, tego ostrzegania o spoilerach. Otóż e, jest coś takiego, że gdzieś coś, czego się nie spodziewamy, to te rzeczy możemy lepiej zapominać. E, dlatego ja teraz przyciszę muzykę i chwilowo odejdę tutaj, e, bo e, tego dowiedziałem się na lekcji psychologii, jak mój nauczyciel, wykładowca właściwie już, powiedział, że zapamiętujemy rzeczy, które są trochę inne, od czego się spodziewamy, e, pokazują coś innego i wtedy właśnie zgasi światło. Zgasi światło na całej sali e, i e, powiedział, że to na pewno zapamiętacie, może nie na zawsze, ale na długo. I rzeczywiście ten wykład pamiętam do teraz, bo stało się coś, czego się nie spodziewaliśmy. I to jest właśnie też zaleta wykładowców na przykład, bądź nauczycieli, którzy mówią ciekawie. Oni nie mówią jednostajnie, bądź, bądź nie siedzą zawsze w jednym miejscu. Coś robią, coś robią innego, co nas przyciąga. Może wtrącają jakieś inne rzeczy, może coś robią, nie wiem, pokazując. Różne rzeczy mogą, mogą się dziać. Także o to chodzi. A właśnie taki mechanizm mniej więcej działa moim zdaniem, jak słyszę uwaga, spoiler. To ja sobie myślę, nie chcę tego słyszeć, chcę o tym zapomnieć, może przełączę, może nie, a może wytrzymam. I z reguły mój mózg jest trochę jakby pobudzony i wtedy jak słyszę, co się ma, co, coś ktoś ma powiedzieć o grze, to ja to zapamiętuję. Może, może w tej chwili jestem sobie w stanie przypomnieć takie kwestie, które zapamiętałem. A jeżeli uruchomię tą grę po pewnym czasie, to zapamiętam, że ktoś już o tym mówił. E, I nieraz się z tym spotkałem, że tak rzeczywiście było, jak grałem w jakieś tytuły. E, także, także co? Także te spoilery nie są najlepsze. Ja przykładowo od dłuższego czasu, od jakiegoś pół roku chyba, bo trafiłem na przecenę i zamierzam e, przyciąć, nadrobić zaległość, to ważną zaległość. E, bo jest nim jedna z bardzo głośnych gier, dla niektórych pewnie najlepsza gra. E, chodzi o Final Fantasy siedem. E, I mimo że w grę nie grałem, to e, prawdopodobnie, znaczy nie, no, po prostu wiem, jaka jest jedna z najbardziej wzruszających scen, bo najważniejszych scen w tej grze, która chyba nie jest na końcu, jeżeli dobrze się orientuję, no więc tego nie wiem na pewno, bo w ogóle jeszcze nie grałem, ale zamierzam od, od, odrobić tą lekcję. E, to, to wiem, wiem, co tam się stanie, wiem, co jest tą, tą taką wielką igłą wbijającą e, w gracza. I trochę szkoda tego. E, I to też Jest złe, że mówi się, a w to już wszyscy grali. Mam dwadzieścia siedem lat, gram od dawna. Gram od czasu, kiedy jeszcze Pegasus był, ale niestety w Final Fantasy siedem nie grałem. Tak samo nie grałem w... Znaczy grałem, ale ktoś mógł nie grać w Portala. Ktoś mógł nie grać na przykład w moim zdaniem genialnego R P G a, jakim był Golden Sun na Game, Game Boy Advance. Jest masa tytułów, które część graczy mogły nadrobić, pominąć, nie nadrobić. I, i na pewno wy też, mówię o, o twórcach podcastu, wy też pewnie czegoś nie graliście. Wy, wy też na pewno macie taki tytuł, których e, wszyscy grali, bądź wam się, wam się wydaje, że wszyscy grali, a wy nie graliście. E, dlatego nie, moim zdaniem samo stwierdzenie e, w to już wszyscy grali, e, przykładowo w, e, jeżeli chodzi o Portala jedynkę bądź dwójkę, jest trochę przesadzone. E, także tutaj takie moje, moje zdanie. Mm. I co? Co to jeszcze mam do powiedzenia z mojej notatki przepięknej? Nie, to już chyba wszystko. E, a więc tak, mniej spoilerów, mniej spoilerów, e, a więcej e, nawiązań, które docenią fani. E, bo moim zdaniem, e, zdradzając fabułę, możecie po prostu sprawić komuś przykrość. Możecie sprawić przykrość, a w większości e, rzeczy, które tworzycie, tak mi się przynajmniej wydaje, chyba tworzycie to, żeby robić coś pozytywnego, żeby komuś coś dać. A spoilerami coś komuś odbieracie. I nawet jeżeli trzy cztery osoby będą z tego zadowolone, to czy nie jest ważniejsza jedna osoba, której popsujecie zabawę? Także tyle. A, a, a widzów, jeżeli ktoś dotrwa, dotrwał do końca, zapraszam do pisania komentarzy. Po raz pierwszy od długiego czasu chyba. Zapraszam na komentarze. To napiszcie, co, co wy myślicie o spoilerach. Jaka jest ich wartość, czy lubicie, czy nie, czy coś was denerwowało w spoilerach. Tyle. Trzymajcie się, a ja się zabieram za coś bardziej kreatywnego. Trzymajcie się. Na razie. Niestety, muszę to dograć. E, zapomniałem o czymś powiedzieć. Otóż e, zrobiłem pewien eksperyment mały e, i na pięciu stron, na czterech podcastach dałem komentarz e, odnośnie tego, e, czy jeszcze czytają starsze komentarze pod starszymi ich podcastami. Cofnąłem się o pięć odcinków e, i e, nie wszędzie dostałem odpowiedź, czyli wy też nie czytacie e, części e, starszych rzeczy, części starszych komentarzy od fanów, które nawet nie są stare, bo tam chyba nawet nie przekroczyły dwóch miesięcy wasze odcinki, a odpowiedzi już nie dostałem. Co prawda może czas nie był najdłuższy na, na waszą odpowiedź, bo, bo tydzień chyba nie minął od tego, ale ee, to też pokazuje, że Czasami może to, co nowe, jest zbyt ważne. A warto moim zdaniem patrzeć na starsze rzeczy, wracać do starszych rzeczy. E, I, i tak jak czasami w nieczystych zagrywkach chłopaki mówią, e, fajnie by było poczytać więcej o grach poruszanych e, z perspektywy czasu z, i porównywanych jakichś fajnych kwestii odnośnie, załóżmy, tego Final Fantasy, które jeszcze muszę nadrobić, co tam było takiego ciekawego i porównanie tego na przykład do e, Dragon Age'a bądź Dragon Age'a dwa. Publicystyka, niech żyje publicystyka.